Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami kolejna postać do YouTube'owego poradnika opisów, komentarzy, prezentacji, pogadanek na temat bohaterów, jaki znajdziemy w grze Paladins. Ying to jedna z darmowych postaci, jakie mamy w Paladins, może inaczej. Darmowe są wszystkie, tylko tą wschodnią elfkę z obfitymi zderzakami mamy bazowo, możemy nią grać od razu po zarejestrowaniu się. Część innych bohaterów po prostu trzeba odblokować grając lub poprzez na przykład zakup zestawu fundatora. I tutaj z góry wielkie dzięki, bo średnio codziennie ktoś kupuje przez mojego linkacza z G2, no pakiet fundatora, a ja mam z tego po prostu na browara. Całą playlistę postaci macie w prawym górnym rogu. Ying ma średnią ilość zdrowia, 2500 bazowo oraz jest jedną z najszybszych bazowo postaci w grze. Ta różnica szybkości poruszania się nie jest mega duża, ale naprawdę jest wyczuwalna. Jeżeli chodzi o kategorię, Ying to support. Trochę większy healer niż powiedzmy Mal'Damba, ale raczej mniejszy niż Groover. Bardziej w kierunku leciutko obrażeń oraz powiedzmy odwracania uwagi przeciwnika razem z umiejętnościami healującymi. Pod lewym klawiszem znajdziemy jakby lustro iluzji, dość nietypową powiedzmy broń tej postaci, bo Ying co niecałą sekundę strzela takim jakby promieniem ze swojego magicznego cosia i ten promień chwilę trwa. Zadaje 120 obrażeń przez pół sekundy w formie takich jakby tików, tak tik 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 tik, niemal natychmiast. Trafienie 5 razy tego samego celu tymi tikami dolicza jeszcze 100 obrażeń. Mamy 6 takich ładunków, potem tego magicznego cosia trzeba po prostu jakby przeładować, co trwa bazowo zaledwie 1,5 sekundy. Obrażenia są całkowicie anulowane, jeżeli odejdziemy na większą odległość, więc jest to broń raczej krótko i średniodystansowa. Pod prawym znajdziemy rozerwanie aktywnych iluzji, o których dokładnie za chwilę. Bardzo ciekawy skill, jeden z najbardziej, powiedziałbym, nietypowych mechanicznie w całym Paladins. Nasze iluzje przez 2,5 sekundy po aktywacji tego skilla, tego rozerwania, starają się na kamikadze lecieć w najbliższego im przeciwnika. Eksplozja ładuje się około 1 sekundy i przy zetknięciu zabiera 500 obrażeń na dość sporym obszarze i każda kolejna iluzja trafiająca cel zadaje mu o 25% więcej. Skill ma krótkie odnowienie, jedynie 4 sekundy w dniu robienia tego materiału. Czy ta postać zostanie trochę znerfiona, czy może zbuffowana i te skille będą miały inne statystyki, ciężko powiedzieć. Iluzję wróg może oczywiście zniszczyć. Pod Q znajdziemy właśnie postawienie takiej iluzji praktycznie w dowolnym miejscu w niewielkiej odległości. Co ważne, ta iluzja leczy okolicznych graczy za 400 na sekundę i odnawia się bazowo 5 sekund. Tu warto pomyśleć, jak chcemy grać, bo tą iluzję można postawić na przykład za czymś, za winklem, za przeszkodą albo na punkcie, który przyjmują koledzy. Stawianie tej iluzji wokół naszych znajomych, kolegów, towarzyszy z drużyny jest bardzo istotne, bo po prostu iluzja ich leczy. Skill naprawdę zajebiście leczący, za samo stanie wokół tej iluzji 400 na sekundę, no po prostu w uj leczenia. Do tego ta iluzja może przyjąć na siebie obrażenia, może robić nawet za swego rodzaju malutką tarczę. W momencie robienia materiału to 750 zdrowia oraz iluzja trwa bazowo 8 sekund.
Pod F znajdziemy możliwość teleportacji do najbliższej nam iluzji. Skill odnawia się dość długo, bo bazowo 14 sekund. Jeżeli nie mamy żadnej iluzji aktywnej, przenosimy się jakby do miejsca, gdzie była ostatnio aktywna, do martwej iluzji. Dobry skill, kiedy musimy uciekać albo zostaliśmy, powiedzmy, gdzieś tam zestanowani, troszeczkę gdzieś tam spowolnieni, możemy natychmiast tego użyć. Użycie tego skilla też znosi debuffy, czyli jak jesteśmy zestanowani, czy spowolnieni, otruci, czy coś tam, coś tam, ciężko ranni, no F i możemy się przenieść i od razu znieść wszystkie efekty. Dodatkowo trzymanie tego F pozwoli nam wybierać postawione iluzje. Jeżeli chodzi o Ultimate Ying, powoduje on pojawienie się leczących kryształów obok każdego członka drużyny. Każdy leczy za 400 co sekundę. No, krystaliczne kwiatki są nieruchome, ale co ważne, można się do nich przeteleportować, czyli łącznie Ying to dobry, taki mobilny healer, zmieszany z lekko postacią pod obrażenia, jeżeli wysadzimy te nasze iluzje. Nasze tych kilka iluzji oraz Ultimate mogą naprawdę mocno nahealować naszych towarzyszy, dużo mocniej wydaje mi się niż Maldamba. Czy więcej od Groovera? Trzeba byłoby obliczyć, ale chyba Ultimate Groovera jest najmocniej leczącym skillem, chyba. Propozycje kart i zestawów. Tradycyjnie, jeżeli inaczej składacie swoje zestawy, sądzicie, że coś mogłoby tutaj wypaść lepiej przy dobraniu innych kart, nie ma problemu, piszcie jak i dlaczego w komentarzach. Ying posiada w mojej ocenie najlepsze karty w Paladins. Na razie. Czyli każda karta Ying na czwartym poziomie zmienia naprawdę od groma. Może nie licząc tej karty, która po prostu zwiększa jej zdrowie o 200, bo to jest zawsze absurd w mojej ocenie. Nie da się powiedzieć, które są karty najlepsze i każdy dobierze sobie tutaj trochę te poziomy kart na przykład inaczej. Wybranie tutaj jakiegoś zestawu i zaproponowanie go wam jako najbardziej dobry jest tutaj dość trudne. Chyba uniwersalną kartą do każdego zestawu byłby tutaj Encouragement. Jakoś tak, na czwartym. Czyli każda eliminacja zmniejsza odnowienie wszystkich skilli o 4 sekundy. Rozerwanie i iluzja praktycznie natychmiast odnowione po jakiejś eliminacji. Maseramanizm na trzecim. Macie wygląd tej karty na ekranie, bo naprawdę ciężka nazwa. Na trzecim sprawi, że iluzję możemy postawić 30% dalej. To przydaje się, bo po prostu te iluzje możemy niestety stawiać dość blisko, z tą kartą możemy je stawiać trochę dalej. Carry On na trzecim sprawia, że iluzje trwają o 9 sekund dłużej, czyli 17 sekund. To sprawia, że możemy postawić ich nawet 2, 3 i posłać je rozerwaniem w stronę wychodzących zza rogu wrogów, albo w przypadku, kiedy przejmują punkt, po prostu wysadzić je na tym punkcie. Grubo ponad 1500 obrażeń w każdego przeciwnika, jeżeli uda nam się postawić parę tych iluzji. Zostają dwie karty na pierwszym poziomie. Wybierając Squadron na pierwszym, zwiększamy zdrowie iluzji o 100. Iluzji o 100, nie naszej postaci. Zawsze coś, zawsze lekko dłużej ta iluzja postoi, pożyje. Następnie Spring Bloom na pierwszym sprawia, że kiedy teleportujemy się do martwej iluzji, mamy ją zaznaczoną Kiedy trzymamy F, to w jej miejscu pojawia się za pomocą tej karty nowa iluzja, mająca tylko 25% zdrowia. I tutaj pewien myk właśnie grając Ying, warto pamiętać, gdzie mamy te martwe iluzje. Na przykład jakaś martwa iluzja jest na punkcie, bo zarówno przenosząc się do niej, jak i tworząc tam tą ranną iluzję, tą kartą, mając dobrany Spring Bloom, tworzymy tam punkt leczący. To jest bardzo istotne. Mamy martwą iluzję, którą możemy przerobić w punkt leczący. Oczywiście wielu z Was poszłoby tutaj, nie wiem, w iluzję kamikadze, leczenie się iluzjami, mobilność, bo można wyrobić u i tak dość szybkie Ying, jeszcze ponad 40% szybkości poruszania się kartami albo perkami. Piszcie swoje propozycje w komentarzach, jeżeli szukacie właśnie jakichś propozycji do Ying, to szukajcie ich tam na dole. Jeżeli chodzi o dobór perków w mojej ocenie, Kronos, prawie wyłącznie. Jak najszybciej używać tych skilli i produkować iluzje. Można Illuminate, jeżeli w przeciwnej ekipie jest na przykład postać znikająca, Sky na przykład. Można Kill to Heal, czyli bycie cały czas na chodzie, cały czas leczenie się dzięki eliminacjom. Wystarczy parę razy trafić przeciwnika tym naszym dziwnym cosiem, zaliczyć eliminację, mamy heala. Tradycyjnie jak macie porady do tej postaci, szukacie porad, to kierujcie się w komentarze albo na brodaty Discord, do którego też linka macie w opisie, jeżeli szukacie też kogoś na przykład do wspólnej gry wieczorami. No cóż, ode mnie tyle.